Siema, już totalnie nic mi się dzisiaj nie chce, ale postanowiłem, że jeszcze dzisiaj otworzymy sobie jedną paczkę. Jest to paczka prezent od widza, od pana, który po prostu chciał wysłać mi tam jakiś uszkodzony głośniczek, żebym sobie go naprawił albo zostawił na części, także zobaczymy, co z niego będzie. Może zrobimy jakąś nową seryjkę, może ktoś z Was ma jakieś złomy, które by chciał zobaczyć, żeby je naprawić. Także możecie wysyłać oczywiście. Może coś ciekawego się nagra, nie? Zobaczymy, ja i tak go bardziej go tak czuję jako głośnik na części. W ogóle taśmą dwustronną to sklejone. Na części się przyda zawsze coś, nie? Charge 4 też się czasami naprawia, ale nie tak często tak naprawdę. Zobaczymy, zobaczymy. Bardziej by się przydały. Ożeż, kurwa. Oj, się polała krew. Trudno. Częściej na pewno się naprawia Charge 5, ale zobaczymy, co tu wyszło z tego. O, widzę, że są trochę... A, śrubki mamy w środku, <laughs> spoko. Co tu ci dolega? A, to w nim lata, okej. Co, nie włącza się? Nie ładuje? Co tu ci się stało, kolego? Sprawdźmy. Sprawdźmy, co mu dolega. Dolega to mu chyba uszkodzone gniazdo, ale nie wiem, zobaczmy. Pół ampera pobiera. 2 ampery pobiera. Dobra, pobiera prąd, ale nie pokazuje się to tutaj. Więc obstawiałbym, że jest... Ogólnie to taśmy w sumie mogą być podpinane. Bo on pobiera prąd. Dobra, trzeba go otworzyć i zobaczyć. Bo ten jego stan nie najlepszy, przedmucham sobie to. Wiadomo, dla mnie najbardziej istotna jest płyta główna. Ta obudowa to nie jest taka konieczna. W sensie nie jest dla mnie istotna, nie? Już nawet się nie chcę zdmuchać. Dobra, nieważne. No ja obstawiałbym <laughs> tą taśmę, nie? Taśma to jest 500% przypadków, dlaczego coś nie działa. Tylko też nie działa nam włącznik. Nie wiem, czy tu była jakaś próba ruszania tego. Czekajcie, muszę ten klej zebrać. Ja obstawiam, że to Kurwa, jak się klei wszystko. To nie jest zalane? Nie jest. Ładne. Coś tak jakby tu było nie tak, no bo jeżeli ładuje nam 5 V, 2 ampery ładnie, no to zobaczmy, czy mamy w ogóle 3,3 V na włączniku. Mamy. Nie wiem, czy to widać. A mamy 3,3 V na włączniku. No to wygląda mi to na uszkodzony moduł Bluetooth w takim razie. Jeżeli jakieś tam napięcia są, ale w gruncie rzeczy głośnik nie działa, to jest to wysoce prawdopodobne. Także możliwe, że ta płyta to też będzie śmietnik. Ale zobaczymy. Może coś się z tego jeszcze uratuje. Tu mamy rdzę, więc jakieś zalanie mogło być. <laughs> Widzicie, jak obrosło i tu też coś było zalane, no. Dobra, możemy wypchnąć płytę. Kurwa, jakby się dało jeszcze. To by było fajnie. Jezu. Czym ja to robiłem? Możemy markerkiem spróbować. O, mamy. Dobra. Podobnie jak bateryjka we Flipie 4. To w ogóle jest ciekawostka. Wiecie, od czego to jest kabelek? To jest kabelek od mikrofonu. Taki tu mały kabelek jest. Śmieszne, nie wiem, po chuj w ogóle w tych głośnikach jest mikrofon. Jeżeli ktoś przez nie gada, to napiszcie w komentarzu, bo <laughs> nie znam nikogo, kto używa tego tak realnie jako mikrofonik. Naprawdę, nie mam pojęcia, czy są tacy ludzie. Płyta na zalaną nie wygląda. To też nie wygląda na zalane. A bym się chciał przyjrzeć temu jeszcze. Tak, to jest złamane. Taśma nasza od przycisku po prostu jest złamana. Tutaj. Więc jest możliwe, że on działał, tylko jest po prostu uszkodzone to, nie? Zaraz to sobie sprawdzimy. Wepniemy to tutaj. I co? To by się przydało wyjąć. Zobaczę, jakieś tasiemki tu mam obok.
O, super, mam taką samą, tylko rozpierdoloną jeszcze bardziej, to do wywalenia idzie. Nie widziałem wcześniej. Okej, mam taką samą chyba, podobną przynajmniej. Zaraz zweryfikujemy. Nie wiadomo, czy ta moja jest sprawna, ale coś nie działa. Jednak. Może bateria jest rozładowana? Zmierzmy ją. Może być. 3,8, no to no nie jest rozładowana. Jest nawet tak sporo naładowana. Wzmacniacz się grzeje. O! Jest! Kurwa, jest jakieś zwarcie. O chuj! Aż się poparzyłem. Grzeje się nam jakiś kondek pewnie. Poleję go alkoholem, zobaczę. Jednak grzeje się nam przetwornica. Przynajmniej układ przetwornicy, ale jest to do naprawy, bo mam takie. Już wam pokazuję. Grzeje się ten dokładnie układzik. Możliwe, że to też jest uszkodzone. Bo może być zasilane z tego samego. Tu jest końcówka mocy chyba. Albo to nie, to jest końcówka, to jest wzmacniacz. No nie wiem, w każdym razie to mamy uszkodzone. Ale też chyba jutro się tym zajmę. Nie chce mi się już dzisiaj. Niech sobie leży. Oj kurwa, jest zniszczona mata. Trudno. Także widzimy się jutro. Witam z powrotem. Ogarnąłem jakąś obudowę, taką nie najbrzydszą, tu trochę brudna jest, ale jakoś ładniejszej nie mam. Raczej maskownicę. Tu mamy jeszcze obudowę, obudowa też fajna, przynajmniej nie brudna. I wracamy do naprawy tutaj płyty głównej. Dopiero mam chwilkę, żeby usiąść nad tym. I co tu sprawdziliśmy? Z tego co pamiętam, to chyba ten układ tutaj się palił. Jakiś to albo to, już nie jestem pewny, która to w ogóle płyta, ale to zaraz zweryfikujemy, bo ta jedna była cała połamana. A, no, tu mamy moduł Bluetooth trup, dobra. Czyli z tej płyty sobie przeniesiemy ten układ tutaj. A jeszcze tak dla pewności ja bym to zmierzył i sprawdził, czy tu na kątkach jest zwarcie. Tu nie ma.
A tu mamy 360 ohmów. No to by się zgadzało. I tak dziwne, że to nie jest totalne zwarcie, nie? No tu na przykład mamy open line normalnie, a tu mamy 360 ohmów, więc widzicie. No ale w sumie to nie jest zwarty kondensator, tylko zwarty ten układ przetwornicy, więc w sumie to może i nie jest nic dziwnego. Zrobimy to sobie pensetą, tak będzie najprościej. A, w ogóle, dobrze, że wymyśliłem to dopiero teraz, że można przecież te bity ze śrubokręta elektrycznego po prostu <laughs> wsadzić do wkrętarki. Wiadomo, telefonu w tym nie będę otwierał, ale do telefonów i tak jest mniejszy bit, to tym sobie będę kręcił. Także no, zawsze tam się coś wymyśli, żeby przyspieszyć proces. Dobra, bierzemy się za to. 23 V, 4 ampery mogą być. I tak, czekajcie, z której do której? Z tej do tej, dobra, czyli z tej sobie wyjmujemy po prostu ten układ na razie. Z tej po lewej wyciągamy i ten tu przełożymy, dobra. Na razie może jeszcze zanim to, to bym wziął tutaj to, pocynował trochę, nie? A, mam czyścik już elektryczny w końcu i zajebiście, grot jest czysty. <laughs> Jak ktoś wie, o co chodzi. Okej. Można się wziąć już pensetą za to. I teraz ten trzeba tam przełożyć. Albo na razie go wyjmijmy. Dobra. Pensetę sobie odepniemy. Już nie powinna być potrzebna, bo takie coś też łatwo wlutować po prostu grotem. Dobra. Teraz by się przydało tu to przeczyścić, rzecz jasna. Trochę topnika. Kurde, z nożyczki to sobie muszę gdzieś na magnes przyczepić tutaj, tak żeby blisko muszę je odkładać. Kurde, dosyć wysoko na półeczkę i nie podoba mi się to. Co teraz? Co teraz? Teraz trzeba to... Ale nie trzeba tego myć. Można po prostu już wlutować układ. Ewentualnie zanim go wlutujemy, można jeszcze sprawdzić, czy już jest normalna oporność, czyli open line na kondensatorze. Patrzcie, dalej jest 360 ohmów. Może mi się pojebało i to się grzało jednak. No nie wiem, nie wiem. Dziwne, dziwne. Nie podoba mi się to, halo. Dlaczego na nim jest 360 ohmów? Może on też jest uszkodzony sam w sobie. Najłatwiej było zrobić... A, bo termowizja już przyszła z reklamacji nowa. Także próbę zwarciową można robić. Zobaczymy, czy to coś będzie pobierało, jakiś prąd. Ile damy, ile damy? No 1 V. 1 V, 1,5 ampera. Zobaczmy, gdzie tu jest masa, masa, masa. Tu sobie zobaczymy, gdzie jest masa. Tu mamy masę, ok.
No to mamy zwarcie, pobiera 0,1 ampera instant. Także podniesiemy to sobie do 2 V. Zobaczymy, ile teraz będzie pobierało. Normalnie ciągnie 1,5 ampera, ok. No to trzeba wziąć termowizję i zobaczymy właśnie, jak to tam się ułoży wszystko. Bo wychodzi na to, że nie tylko to jest zepsute, tak? Zobaczymy przez kabelek, bo jednak przez kabelek chyba jest wygodniej. To zamontujemy sobie tak i dajemy plun. A, widzicie? Kurwa, grzeje się nam przelotka. Chujowo trochę. Chyba to jest zasilanie. Wiecie co? Dziwnie to wygląda. Czy nasz układ zdechł? Czy on po prostu... Nie no kurwa, no jest zwarty, no. Ojejku.
Teraz tak sobie myślę, że w sumie nie grzał się sam w sobie, więc nie powinienem tak robić. Ale po prostu odcinając go, zawężamy drogę poszukiwań, nie? I już teraz tak naprawdę nie pamiętam, czy ten kondensator się grzał, czy grzał się układ.
Wszystkie te przelotki idące do zasilania po prostu się palą tutaj. Więc ja bym to wziął hoterem, wylutował. No nie widzę tu innej opcji żadnej. <clears throat> I sprawdźmy teraz. To samo jest. A to ci ciekawostka, nie? Kurwa, ten hotel ile się chłodzi, no jest. No spójrzmy, jak to wygląda jeszcze raz. A, jednak grzeje się kondensatorek. Widzicie go? Może słabo to widać, ale ja widzę winowajcę tutaj. Patrzcie, jak go załatwimy. Weźmiemy jakąś chujową pensetę. Coś takiego. I patrzcie, co ja mu zrobię. Kurwa, rozciąłem sobie tylko palec. <laughs> Ja pierdolę. Zawsze jakiś problem. Dobra. Say hello to my little friend. Ok. Naprawione. I teraz tak. Przykładamy. I co? Działa. Na dowód, patrzcie. Nie grzeje się już kondensatorek. A, kurwa, taki dowód zajebisty. Dobra. Patrzmy tak. Widzicie, tu mamy miejsce po tym układzie, który wylutowałem, a ten kondensator był gdzieś tu. Teraz jedna noga kątka. Nic się nie grzeje. I druga noga kątka. Nic się nie grzeje. Także jest zajebiście. Teraz tak, ten układ, kurwa, grzałem go 400 stopni. <laughs> Raczej już nie jest sprawny. Ale wlutujemy go, zobaczymy. Powinien być ok, bo No bo tak czasami też się robi i jakoś te głośniki przeżywają. Wiadomo, ja go grzałem z myślą o tym, że już w ogóle się nie będzie nadawał, ale może będzie, no zobaczymy. Spróbujmy go tu wlutować z powrotem i tyle. Zrobię sobie to pod mikroskopkiem, tak w sekundę. Myślę, że nie ma co tego pokazywać już. Szkoda czasu. Dobra, wlutowaliśmy układ, jeszcze go poprawię kolbą, nie? Dobra. I teraz póki płyta ciepła, wlutuję jeszcze ten mały układzik, bo on był też uszkodzony raczej, bo po prostu no, grzał się nieźle. Umyjemy teraz. Ok, mamy czysto. Sprawdźmy oporność na naszym kątku, na którym było 360 wcześniej. Open line. Widzicie? Także jest ogarnięte. I cóż teraz? Trzeba iść po resztę głośnika, nie? Dobra, jakieś itemki tutaj mam. To mam z taśmą, łącznik, to jeszcze się nada. Tu tasiemka. Tasiemka jest ok, ale ta tasiemka główna od ładowania, tak jak w Charge'u 5, no to jest chujowa, dlatego ją wymienię od razu. I zobaczymy najpierw, czy w ogóle będzie ładował, nie? Dobra, mam tutaj tasiemki. Kurde, mi już tylko jedna została, trzeba zamówić. Przyjdzie mi jakiś charge i co? Co ja wtedy zrobię? Cóż, druga w ogóle paczka taka, aż poszło ich ze 20. No to wiecie, jednego modelu głośnika dostać 20 w ciągu roku, no to i tak jest sporo <laughs> tak naprawdę. Bo no, 20 to po prostu jest dużo. Okej, czy to w ogóle tu pasuje? Powinno. Ja, to jest ta sama taśma. Okej. Weźmy to. Gdzie jest tamta obudowa? Już ją zgubiłem. To fajnie. Dobra, znalazłem. To mamy tak. W ogóle to trzeba otworzyć najpierw jeszcze baterię, bo bez baterii to tak nie bardzo sprawdzimy, czy on w ogóle działa tak, jak powinien. Okej, oddaj to. A, bo tu zatrzask jakiś głupi jest. Bo chuj te zatrzaski, jak jest normalnie, są 4 śruby, nie? A jeszcze jakiś zatrzask muszą... Aha, dobra, super. Przecież ta taśma powinna być... Ach, przyklejona, no tak. Wiadomo. Wszystko utrudniamy, wszystko, co się tylko da. Bez wyjątków. Okej. <clears throat> Wpinamy baterię. Wpinamy naszą taśmę. Okej. I wpinamy nasz moduł ładowania. Znaczy płytę z gniazdami tak naprawdę. No i co? Podłączamy prąd. 5 V pół ampera, 5 V 2,6 ampera. Dobra, to nam dobrze zwiastuje. Zatem mogę ryzykować, żeby składać ten głośnik.
W tej obudowie zostało nam coś potrzebnego. Totalnie ni chuja nic, ok. Jedyne co tam jeszcze może być, to antena, ale nie, ja w tej obudowie mam antenę, nie wyciągałem jej. Ok, no to w takim razie możemy wkładać po prostu już naszą płytę. Jak ona wchodzi? Wchodzi chyba tak. A to w ogóle, jeśli nie wiecie co to jest, ta złączka mała, to jest kurwa mikrofon. <laughs> Ja nie wiem, kto używa tych głośników jako mikrofon do jakichś tam rozmów czy czegoś, ale no jakby co, to jest mikrofon. Jakby co. Dlatego jak urwiecie czasami taką wtyczkę, to się nie przejmujcie, nawet nie zauważycie, że coś się stało. No ale jak ja jej jeszcze nie urwałem, to wiadomo, zostawię ją tutaj, <laughs> niech sobie będzie. Ale naprawdę, nie przejmujcie się, jeżeli to urwiecie. Tak jakby się nic nie stało, to potraktujcie. A, już widzę jeden błąd. Powinienem najpierw przeciągnąć tutaj jeszcze od tej płytki z przyciskami właśnie to. Teraz to, żeby sobie jechało po tym jakoś. No i dobra, może się nic nie uszkodziło. Co ja bym tu zrobił teraz? Teraz to ja bym chyba... Można wpiąć baterię i ją zakręcić. W sensie klapkę. Mamy to i możemy włożyć też to. Ok. Jestem pierdolnięty. To jest ta nowa obudowa. Kurwa, co ja robię? Ja wsadzam w tą starą to wszystko. Ale chuj z tym, chyba już przedmucham to już, ja pierdolę. <laughs> Ale jajca. Antena nie urwana, nie urwana, no wcale, tu wcale nie ma jej, nie? Jezus Maria. Dobra, <laughs> ja nie mogę. Co to się dzisiaj dzieje? Boż. Dobra, jest jako tako, okej. <laughs> Ja pierdolę. Ojej. Co to jest to w ogóle? A, to wiem, dobra, czyli to w ogóle nie będzie potrzebne. Wpinamy sobie to teraz. A, w ogóle jeszcze antena, kurwa, na tam wchodzi. Dobra, nieraz się takie rzeczy robiło, jakoś tam mi się uda. Chyba jest za grube. Kurwa, czy miałem to zrobić? Czy ja pensetą dam radę? Też jest grube. No muszę tym spróbować. No popierdoli mnie coś zaraz. Ja pierdolę, no. Rozkurwia coś zaraz. O Jezu. Czy to trzeba być pojebany, żeby to tam trafić. Jeszcze kurwa to nie chcę współpracować wcale. Muszę jakieś światło lepsze mieć, ale nie mam. Jeszcze ta kurwa taśma się tu pcha. No kurwa, to nie może być za grube. Może tam spróbuję. O ja pierdolę, jak blisko.
O! Weszło. Kurwa. 4 minuty. 4 minuty wyjęte z życia. Ale udało się. Okej, co? Wszystko. Mamy baterię, możemy normalnie go chyba... O, patrzcie. Pięknie. Bluetooth działa. Prawdopodobnie przynajmniej. Skręćmy mu tą baterię. Tu jednej śrubki tak nie ma, widzę. Jednej tu brakuje. Ale to coś uzupełnimy zaraz. Co z tym? Zmieniłbym sobie to na czarne, ale zobaczę, czy mam może na wierzchu jakieś. Dobra, znalazłem czarne to na razie. Możemy przykleić. Ok. I co? Jeszcze tylko to czarne potrzeba. Czyżby takie coś? Proszę bardzo. Dobra. Odkręcamy to. No i pięknie. Trochę przedmucham, bo usypione. Dobra. Tasiemkę oczywiście tak zawijam, żeby nie była nigdzie zagięta ostro. Tam sobie wchodzi ładnie tak, tu się zawija i są kąty takie, nie ma kątów w ogóle. Tak jak te taśmy, co oni tak wpieprzają, no to to jest katastrofa, nie? Jak one są zagięte na 90 stopni. To jest kurwa, no. Nie wiem, o co w tym chodzi. No to pewnie specjalnie jest tak robione. Jak jest tak zgięta, to się szybciej wyrobi. Szybciej trzeba kupić nowe. I tak to się kręci na tym świecie. Kurwa, jeszcze to zapomniałem. A dobrze, że zauważyłem to wcześniej. Uszczelki zapomniałem dać. Tu brakuje nam jednej śrubki. Kurde, akurat takiej dziwnej. Ale mam <laughs> właśnie idealnie taką. Identyczną jak trzeba, dobra. Także widzicie, wszystko się znajdzie. Jak się ma części, to można robić. Dobra, to do jakichś tam odpadzików. Płyty do płyt. Co teraz? Co teraz? Przetwornik trzeba ogarnąć i boczki. Nie wiem, który z której strony. Na pewno wiem, że to trzeba trochę tam upchać. To raczej L. To lewa. Dobra. Wiecie, tam wielkiego znaczenia to nie ma. Przynajmniej dla mnie. No i dobra. Pozostało jeszcze właśnie przetworniczek. No i tyle, tak? Nie, w ogóle jeszcze dół! Dobra, też był w tym samym pudełku. Okej. Lepiej od tej strony chyba. Tu jakaś śruba śmieszna też wchodzi.
Może trochę za duże. Ale dobra, zobaczymy. Już chuj, nie będę tego zmieniał. Co tu teraz potrzeba? Przetworniczek. Mam tu jakiś czystszy do Charge'a 4, to weźmiemy ten czysty. Jeszcze te przewody. Bo tamten był brzydki, to ja go nie chcę tu mieć w środku. O chuj! Gdzie te kable wchodzą? Ja pierdolę. Czemu ja zwracam takie rzeczy uwagę dopiero później? Jakoś tak chaotycznie dzisiaj to wszystko robię, nie powiem, że nie. Co by nie było, ja sobie poradzę ze wszystkim, nawet wsadzeniem tego kabla, kurwa, 10 cm niżej. Teraz się nieźle wkurwię. A, i tak trzeba jeszcze wsadzić, ja pierdolę. To od tej anteny, znaczy od mikrofonu, dobra, jebać. Ejk. To w sumie może i dobrze się okazało, bo później to gówno od anteny by przeszkadzało, w sensie by latało po całym głośniku i tak, wiecie, by musiał to rozbierać. A tak to już jest jak jest i dobra. Niech sobie będzie. Dawaj to gówno. Ojejku. A, uszczelka, śruby, kurwa. Dzisiaj jakiś gówniany dzień jest, naprawdę. Już mam tego kurwa dosyć. Już mnie tak wszystko dzisiaj serdecznie wkurwia. A, jeszcze tu uwalony bolec jest kurwa mocujący, dlatego to się nie układa. Ojejku. W końcu, ja pierdolę, działa chociaż? Wow. Dobra, mamy 4 śruby takie same i to chyba nawet dosyć podobne do oryginalnych. Dobra, teraz jedyne co jeszcze może być źle to ta śruba, że trochę jest za gruba, ale zobaczymy. Nie, jest okej, dobra. No i mamy czarnucha. O kurwa, muszę to pewnie <laughs> wypikać. No dobra, jest git. Może być. Zobaczmy, czy to w ogóle działa. O, mamy Charge 4. Okej, no to jest spoko, no. Dźwięk idzie ładnie gra. Jest git. Jeszcze możemy podłączyć na wizji ładowanie. No, działa. A ile pobiera? Pół ampera na razie. Zaraz się rozkręci. I mamy 2,6 ampera, 13 watów, czyli wszystko jest ok. Bez żadnych problemów.
No i fajnie, mamy głośniczek. Także dziękuję bardzo widzowi, który to wysłał. Uratowaliśmy głośniczek od katastrofy i od marnego stanu. Także nie wyrzucamy, tylko naprawiamy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeżeli macie coś do naprawy, piszcie na maila lub po prostu wypełnijcie formularz na stronie internetowej. Myślę, że to taka przystępna forma kontaktu. Dzięki.